Dobra, teraz jest już głos? Halo, halo. A, jest głosik. Dzisiaj na sekundkę dosłownie, bo z przyjacielem mamy na burgera.
Patrzę na was.
Wedle informacji cesarskiego wywiadu, Ciri trafiła do Novigradu. Próba odnalezienia jej w największej metropolii północy była jak szukanie igły w stogu siana, ale Geralt mógł liczyć na pomoc przyjaciół. Wiedźmin postanowił skontaktować się z Triss Merigold.
Teraz do Ojromantki idziemy. Powiedział, że jest bogaty, to go okradnę. <laughs> Co to było, kurwa, wilczy kamień? Już do końca gry nie będzie problemu z eliksirami.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę. Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Pierdolę. Co chwilę ja mam miejsce na nic. Muszę w ogóle iść i rozpierdolić te wszystkie rzeczy, które mam na końcu. What? Co kurwa jest? Bożątko. To było bożątko? Co on odpierdala? Wow.
Obudź się, to tylko sen. Obudź się.
Hmm.
Lalka. Poddasze.
Hmm.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Odłóż to, błagam. To krew.
Dobre.
Nie rozlewaj jej, proszę.
Dobrze to wygląda. <laughs>
Przestań. Odejdź stąd.
Nie, no tu jest jakiś zjazd po narkotykach.
Nie rób tego. Zostaw.
Regał zostawia przejście do pokoju obok.
I tu jest jakaś lalka.
Dziwne to wszystko. Lalka na rysunku leży w kołysce. Może powinienem rozejrzeć się za tą kołyską.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. W takim razie trzeba by znaleźć piec.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Ups. O kurde, wskakuj, że Geralt.
Uhu. Przestraszyłeś się? Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary, ale fajnie.
Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę.
Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno?
W co ty się bawisz?
<laughs> Tamta pani poszła spać, a ja jej zesłałam straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. <laughs> Śmieszne, co?
Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić.
Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić.
Masz szczęście, że ja akurat wiem, że jesteś niegroźnym bożątkiem, ale inni mogą nie wiedzieć i wtedy...
A ty skąd niby wiesz, że jestem bożątkiem? Skąd? Skąd? No skąd?
Wyglądasz jak bożątko, zachowujesz się jak bożątko, po prostu jesteś bożątkiem. Przez ciebie śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz?
Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi...
Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu?
Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko.
Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca.
Ale ja nie chcę! Nie chcę, nie chcę!
Novigrad to nie jest miejsce dla bożątek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się.
Dogadamy? A jak niby?
Dasz spokój śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy.
O ja, powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy?
Jestem wiedźminem, uwierzy mi.
Tak, tak, tak! Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki. Ani Dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz?
Nieczęsto to słyszę. Dzięki.
A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się. Ale te twoje żółte oczy to trochę straszne są. Zobacz, moje są ładne.
No kurde, przecież co to ma być, no. To jest ciężkie. Ale ja muszę to wszystko sprzedawać, no. Co się w ogóle odpierdala? Nie pierdol. W tej misji od razu lecę i sprzedaję rzeczy. <clears throat> Tragiczne są te kurtki, no naprawdę. Nie da się w tym chodzić, kurwa.
Kim jesteś?
Przysłała mnie do ciebie Triss Merigold.
Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne.
To dzieło Bożątka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie.
Szczęście, że udało ci się mnie obudzić.
Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki.
Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć?
Szczerze mówiąc tak.
<laughs> Mam parę pomysłów.
Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Novigradzie.
A, no tak, Ciri.
Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój.
A więc jesteśmy umówieni.
Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie?
I tak i nie. Co prawda udało mi się uwolnić Corinne z łap demona, ale dom w dalszym ciągu jest nawiedzony.
Corinne wyśniła jego przeszłość?
Tak. Jest tak makabryczna, że nie chciała o tym mówić. Nikt nie powinien tu mieszkać.
E, tyle koron na niego poszło. No, ale cóż, na biednego nie trafiło.
Na biednego nie trafiło, dokładnie, gościu, i pierdalaj stąd. Bożątka są spoko, ja kupa o poranku i tyle, no. Janek czy Sara mają moje poparcie. Nigdy nie dali nic skrzywdzić.
Ta.
Zresztą Wiedźmini nie krzywdzą niewinnych istot, które są rozumne.
Ludzie, poratujcie, chory jestem nabity.
Oj.
Jakby zimą te stosy palili, można by się było chociaż ogrzać, a tak?
Grzać mi się chce.
No, i ładnie śpiewają.
Ładniej niż ci w zeszłym roku.
Coś do naostrzenia.
Ta.
Pokaż
To on nie ma pieniędzy na nic, kurde.
No, ci się chyba interes nie klei, jak tyle masz pieniążków, co?
Chciałbym, żebyś...
A, zagramy w karty jeszcze. I tak nic wiele, za wiele zrobimy.
Chcę grać w karty.
Tyle nigdy nie wywalę tego gówna jebanego.
Nie no, what the fuck. Ma tylko trzy karty jeszcze. Nie no, to poddaję to chyba, kurwa. Spasuj, spasuj. Chyba nie będzie miał tej umiejętności znowu. To się chyba nie odradza, co nie? No. Pasowo? A, no rozjebę go. No, nawet, nawet. To jest O P. To jest O P. To ona ma... Naprawdę, to jest naprawdę O P, kurwa. Jak mi zapierdoli mgłę, to jest po mnie, ale może nie ma. No to po mnie jest. Jo cię chwycą, no kurwa, nie ograł. No ja już nie wygram tego. A nie, bo mam jeszcze ten, trzaskany mróz. Dobra, to wygram. O, ty parówko. <clears throat> Hama, haha. Oh yeah. That's right, you fucking puppet noob. I co dostałem go? Biedną, biedną piechotę?
Jak nie urok, to sraczka.
Toruwiel. Co to kurwa jest? Co on grał potworami? Dał mi kartę do tego? Mm. Zajebiście. Zajebiste karty idzie wygrać normalnie. Co nie mogę dupy podetrzeć, no nie? Fajna karta.
Higiena rasowa jest w tym mieście na tym samym poziomie, co higiena osobista jej mieszkańców.
Wydaje mi się, że widzę kandydata do pojedynku z kafarem.
No, tu się napierdalają, to mogę przy okazji pić.
Pan Klejtop wita pretendenta.
Geralt wita pana Klejtopa.
Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie i zmierzyć się z czempionem tawerny?
Czempion tawerny, jak to brzmi.
Powiedzmy, że zmierzę się z tym waszym Gregoriusem.
Uwaga, uwaga! Ten oto Wiedźmin stanie w szranki z mistrzem tawerny Georgiem Georgiusem!
Karta niżej. Znaczy wyżej, co?
Zanim nasz mistrz się przygotuje, pogadajmy chwilkę. A teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Możesz sporo zyskać, musisz tylko słuchać poleceń.
Hm.
Proponujesz mi oszustwo?
Nie oszustwo, tylko interes. Co ty na to?
Ile dostanę za poddaną walkę?
Więcej niż gdybyś wygrał.
Pocałuj mnie w dupę, panie Klejtop.
Pożałujesz tego. Powitajmy na ringu zawodników Geralta i Georga Georgiusa, zwanego Kafarem. Niech wygra lepszy!
No kawał chłopa. Widać, że nos kuba dzisiaj raz załamany.
Zarżnąć od mięsa!
No, ile mam czekać?
Dalej, kurwa!
Zwycięzcą walki i nowym mistrzem naszej tawerny został Wiedźmin zwany Geraltem. Oto twoja nagroda. Możesz walczyć z Archibaldem O'Neillem. Znajdziesz go w pobliżu wejścia do slumsów. No i jest jeszcze Mortimer, kapitan straży, który urzęduje w bramie oksenfurckiej.
Ej, zapiszę, cofnę i go okłamię. Ale zapisało się. A zapiszę, bo i tak już nie będę grał dalej. Ciekawe, czy będę miał jakiś punkt kontrolny.
To jest dopiero tu? No to jednak tak nie zrobię. Nie mam, to jest to samo, zapis użytkownika ten, kopiuję dziesięć minut wstecz. A dobra to. To i tak, i tak tam pobiegnę po prostu.
Wedle informacji cesarskiego wywiadu, Ciri trafiła do Novigradu.
Do środka.
Próba odnalezienia jej w największej metropolii północy była jak szukanie igły w stogu siana, ale Geralt mógł liczyć na pomoc przyjaciół. Wiedźmin postanowił skontaktować się z Triss Merigold.
Dobra, no i tutaj z uwagi na to, że już mam zapisy, nie będę tego zmieniał, to
Drugim nie. Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie...
każę, powiem mu ten.
W domu zalęgło się bożątko o imieniu Sara. Jest wyjątkowo złośliwa. Zostawiłem ją w spokoju, ale powinieneś o niej wiedzieć.
Dziękuję za szczerość. A nie pozbyłbyś się tego stworzenia?
Sam sobie możesz poradzić. Wystarczy, że napalisz w piecu łopianem. Bożątka nie cierpią łopianowego dymu. Z pewnością ucieknie.
Nie będę wdawał się w wojny z potworami. Srał pies Bożątko i ten dom. Sprzedam go jakiemuś frajerowi.
No, bo to jest głupie, no bo raz, że on to sprzeda, to jeszcze Sara straci dom.
A dlaczego twe miecze nie przy pasie dyndają?
Pewnie ją kurwa złapią i powieszą. Bez sensu.
Novigrad to stan umysłu, rozumiesz?
Zresztą trudno wróci.
Degrengolada, upadek obyczajów, zgnilizna moralności.
Czemu nie było zapisu po tym kurde ten graniu?
Głodna się zrobiłam.
Coś mi na nieludzia wygląda.
Się, że widzę, kan... Pan Klejtop, czy jesteś...
Geralt, powiedzmy, że z...
Zanim nasz mistrz... A teraz porozmawiajmy o pieniądzach.
Proponujesz mi oszustwo.
Nie oszustwo.
Zgadzam się.
Wiadro pieniędzy za to, że dostanę po pysku?
Nic wielkiego. Powalcz trochę, nie za długo, a potem daj się pokonać. Powitajmy na ringu zawodnika.
No chodź.
Ej!
Zarżnąć od mięsa! Dalej, kurwa!
O! Dostałeś ode mnie lukratywną ofertę i co?
Nie ma nic przyjemniejszego jak okraść złodzieja albo oszukać oszusta.
Zapamiętam to sobie. Pan Klejtop nigdy nie zapomina zniewagi. Zwycięzcą walki i nowym mistrzem naszej tawerny możesz walczyć z Archiba... No i jest jeszcze Morti...
Nieźle. A kończymy, bo tak jak mówię, zaraz będę